Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w przeglądzie rozszerzenia uzupełniającego do The Sims cztery Wiejska Sielanka. Jest to właściwie paczka, dwie paczki modów, które uzupełniają idealnie wiejską sielankę lub pozwalają nam stworzyć właśnie taki domek w wiejskim stylu, jeśli wiejskiej sielanki nie posiadacie. Naprawdę obiekty są obłędne. Mamy tu ponad sto dwadzieścia obiektów łącznie w tych dwóch paczkach, także całkiem sporo i myślę, że już z tymi obiektami można sobie właśnie nadać taki wiejski, a sielankowy charakter naszej posiadłości i można świetnie je sobie wykorzystać właśnie w wiejskiej rozgrywce, ale nie tylko, bo obiektów jest naprawdę sporo i chociażby mamy nowe roślinki, które świetnie się będą sprawdzać w każdym wystroju. I mamy również nowe meble, które myślę, że wpasują się nie tylko w wiejski klimat, także zapraszam Was właśnie na ten przegląd. Mam nadzieję, że paczuszki Wam się spodobają i że będziecie tworzyć wraz z nimi jakieś fajne wnętrza. I zaczniemy sobie od e, może kanapy. Kanapa jest świetna, jest tak ładna, jest przepiękna, po prostu przepiękna, taka właśnie domowa, bardzo ciepła. Ach, no piękna, w ogóle te kolorki, o i te wzorki. Mamy krateczkę, gdzieś tu mi chyba krateczka mignęła. Jest krateczka, o to jakie ładne, ojejku, powiem Wam, że ja nie korzystam z e, modów do trybu budowania i kupowania, ale te paczki są tak dobre i aż się naprawdę zastanawiam, czy sobie nie zostawić tych obiektów, bo naprawdę, naprawdę mi się bardzo, bardzo podobają. Są przepiękne, obłędne. Jest jakiś błękit, jest taka szarość. O, jest ten granat właśnie. I do tego jeszcze mamy poduszeczki. Zaraz Wam pokażę. Te poduszeczki są osobno jako osobne, osobne obiekty, więc będziecie mogli ich używać w wielu różnych, myślę, układach. Dobra, już Wam pokazuję te poduchy. Układamy sobie poduchy. O, jak słodko. Od razu tak ciepło się zrobiło. Od razu ta kanapa ma zupełnie inny, e, inny wygląd. Tylko ja bym sobie te podeszki, po, podeszki, poduszki <laughs> przesunęła. I jeszcze jedną, może taką bym sobie tutaj ułożyła. O, jak słodko, o, jak słodko. Uwielbiam poduchy, nie wiem jak wy, ale no, no ja już, ja już popłynęłam z tymi poduchami, proszę bardzo. I teraz będę siedzieć i układać <laughs> poduszki, ale chcę Wam jeszcze teksturki pokazać. A, no i teksturki są pasujące, no dobra. Fajnie, fajnie, że um, są bardzo... No właściwie to są chyba wszystkie te same tekstury, które są na kanapie, więc będzie to idealnie ze sobą e, do siebie pasować. To jest przepiękne.
To obicie jest takie ładne, takie jesienne właśnie liście, przepiękne. Dalej mamy krzesła, mamy nowe krzesła. Jedno krzesło ma na sobie taką poduszeczkę właśnie ułożoną, siedzisko, ale jest boskie. Dalej kolejne jest bez siedziska i mamy również jeszcze nowy taki taboret i krzesło takie typowo wiejskie z serduszkiem, pięknie tutaj wyrzeźbione. Bardzo mi się te obiekty podobają. Mamy białe, mamy czarne, więc jestem mega zachwycona. Tu też biel i czerń jest, więc świetnie. I słuchajcie, mamy nowy dywan, tylko zmienię może światło, żeby Wam pokazać, bo strasznie przy tym codziennym świetle dziennym tak mi odbijało, e, odbijało mi światło się od niego, więc myślę, że w tym świetle będzie lepiej po prostu też wyglądać. Ojejku, no śliczny jest. To jest właściwie taka plecionka. O, jak mi się podoba. Przepiękne są te obiekty. Już widzę, w ogóle jak wyjmowałam, to już byłam zachwycona. U, a mamy też wersje takie przytarte, zobaczcie. Możecie najpierw ułożyć sobie ten dywan, o ten, a później, na przykład po jakimś czasie, e, sprawić, żeby, żeby on wyglądał właśnie na taki bardziej zniszczony, brudny, ale świetne, ale świetne, nie no, rewelacja, rewelacja. Dobra, wracamy sobie do dziennego światła i chcę Wam pokazać takie mm, siedziska, które możemy sobie umieścić właśnie pod oknem. Mamy no, do tego różne wersje kolorystyczne, dwa rozmiary i oprócz tego możemy sobie ułożyć na nich jeszcze e, te takie podusie, pod, podusio siedziska. Tylko nie wiem, czy ja to w dobrą stronę ułożyłam. O, dobra, teraz będzie git, teraz pasuje. Świetnie. I sprawdźmy jeszcze, jakie wzorki są. A, wzorki będą takie same jak na kanapie, ale świetne. O jacie, jakie to ładne. Jakież to ładne. O, bardzo mi się podoba, naprawdę. Chyba sobie to zostawię. O, i w ogóle tutaj ta ławeczka z tym kocykiem, ale cudo. Dwa kocyki. No prze, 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 przecudne. Dalej mamy nowe stoły, mamy taki malutki stolik, mamy podwójny stolik, właściwie to poczwórny, stolik już z ławeczką. I jeszcze jeden ogromny drewniany stół. Wszystkie teksturki drewna wyglądają tak samo. I jeszcze mamy takie mm, stoliki różne, na przykład komodę. Do tego jeszcze mamy taki wielki kufer, który jest stolikiem chyba kawowym, z tego co pamiętam. I jeszcze jeden taki mini taboret, ale to jest chyba szafka nocna, etażerka, tak mi się wydaje. I jeszcze mamy taki wieszak na ubrania. O, jakie to ładne, te w ogóle teksturki, ten, e, ten splot na swetrze, jakie to śliczne. Jestem, słuchajcie, zachwycona. Do tego jeszcze dochodzi nowa taka szafeczka. O, i z tyłu ten wzór.
Uwielbiam to. Ojejku, uwielbiam to. Możemy sobie w ogóle na tej szafce poukładać różne przetwory, bo jak widzicie tutaj właśnie te roślinki mi się chcą tutaj ustawić, także możecie sobie słoiki z przetworami poustawiać na tej szafce. No rewelacja, rewelacja. I dalej mamy roślinki i ozdoby, takie pierdoły. No jest tego całkiem sporo, są przepiękne. Tutaj mamy jakby taki wazon i w środku jakieś gałęzie, to są chyba jabłka nawet tutaj wiszą na tym. Tak mi się wydaje, kolejny to już jest taki bardziej elegancki wazon z e, kwiatami, ale też przepiękny i wielka donica e, z różami. Boska, ojejku, boska, no to jest piękne. Mamy też jakiś, jakiś dzban taki gliniany, e, ozdobne elementy w postaci kaloszy, śliczne. To są w ogóle chyba kalosze z gry, nie? Te w kasie są, tak mi się wydaje, że w wiejskiej sielance doszły bardzo podobne. I jeszcze jedne mniejsze, może takie bardziej dziecięce. I tutaj mamy skrzyneczkę. Skrzyneczka, która jest grywalna, bo możemy sobie do niej chować obiekty. Właśnie sprawdzałam w trybie życia, można ją sobie otworzyć i przechowywać w niej obiekty. I dalej mamy nowe świece, które są boskie, boskie, na takim jakby drewnianym, em, drewnianej podstawce i jeszcze do tego szklana obudowa. Przepiękne są te świece. I takie dwie podwójne. Śliczne, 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 uwielbiam. A, no i jest jeszcze nowa lampa, która wygląda w sumie jakby po prostu na ten dzban ktoś nałożył klosz, ale to jest ładne. To mi się podoba i to myślę, że można też wykorzystać w takim bardziej nowoczesnym wnętrzu. To jest bardzo ładne. Mamy też dwa lustra. Jedno jest pochylone i jedno jest e, proste, takie, które po prostu przyczepimy sobie, które możemy sobie przyczepić do ściany, a to jest właśnie pochylone, ale te lustra są przepiękne. Wszystko tu jest w ogóle przepiękne. Wszystko bardzo mi się podoba. E, I twórcy stworzyli też nowe zasłony i nawet dodali do nich karnisz. Także ten karnisz możecie sobie stworzyć z takich osobnych właśnie rurek, elementów. Te rurki macie też w trzech właśnie wysokościach. Ja ustawiłam tutaj te rurki z tej najmniejszej wysokości, ale do tych dwóch większych zasłon też możecie sobie spokojnie wziąć karnisze, bo są dostępne. I dalej, a może jeszcze pokażę Wam właśnie kolorki tych zasłon. O, idealnie pasujące do, do kanapy. Wydaje mi się, że tutaj chyba wszędzie będą te same teksturki. No, ale one są piękne, więc mi to nie przeszkadza i wszystko będzie spójne i, i ojejku, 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 jakie ładne. Ojejku, ojejku, ta w kratę. Ale cudo, no to będzie pięknie wyglądać w wiejskiej rozgrywce. I mamy kominek nowy. Czy taki nie był podobny w The Sims trzy?
Coś mi się kojarzy skądś ten kominek. Albo jest po prostu bardzo popularnym, e, modelem, dostępnym w wielu sklepach. Też jest taka szansa, że gdzieś go właśnie widziałam w jakimś sklepie. Albo, e, w The Sims trzy, bo coś mi się kojarzy, że już był. I jeszcze jeden taki bardziej masywny, ale przepiękny tutaj z, e, taką wielką drewnianą belką. Bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo przepiękny. Mamy też nową komodę na książki, półkę na książki. Przepiękna, przepiękna. Ach, wszystko tu jest świetne. Mm, i takie pięknie Maxi Smacz. No piękne. W ogóle ja mam fazę ostatnio na Maxi Smacz, także, e, będę się zachwycać, kochani, bo ja mam, przechodzę taki, e, moment zakochania w M M, także kiedyś tylko mówiłam, że mody alfa, a teraz no, no, Maxi Smacz wzięło górę jednak. Nie wiem, jak to jest i co mi się z głową zrobiło, ale tak jest. Dobra, lecimy sobie dalej. Mamy nowe drzwi. Nowych drzwi mamy całkiem sporo, kochani, i też ogólnie w różnych kolorkach. Proszę bardzo, bardziej szalone, bardziej stonowane. Mm, mamy nowy łuk, mamy też nowe takie drzwi bardziej jakby balkonowe i myślę, że te też będą bardzo uniwersalne, bo są fajne i nie mają żadnych dodatkowych elementów ozdobnych, tylko są raczej takie proste, klasyczne. I mamy też drzwi takie typowo wiejskie z jakąś taką kołatką, to się chyba kołatka nazywa, no coś takiego do stukania. E, I jeszcze z okienkami, z szybkami. To są przepiękne drzwi, ja bardzo lubię właśnie takie drzwi z szybkami, z witrażami, to jest totalnie mój styl. I te są boskie, te są po prostu boskie, te mi się tak podobają z tym wykończeniem murowanym do, e, dookoła. I jeszcze jedne też takie typowo wiejskie z mm, takimi przebiciami jakby metalowymi, przepiękne. A te drzwi będą idealne, słuchajcie, do takiej obory. Jeżeli chcecie zbudować oborę, to możecie właśnie sobie stworzyć oborę, używając tych drzwi, bo to jest niby tak, to są właśnie niby takie drzwi, które można wstawić mm, do obory dla zwierząt, na przykład w stajniach konie często mają takie drzwi, że można sobie otworzyć tylko jedną część. I jeszcze jedne, właściwie to jest to samo, tylko te są zamknięte, a te są otwarte, ok. I dalej mamy też okiennice, okiennice, które nam świetnie posłużą do, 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 do okien, które Wam za chwilę pokażę, które są tam dalej. Naprawdę jest tu sporo elementów właśnie też z trybu budowania. Wydaje mi się, że daje to nam ogromną właśnie możliwość kombinowania i tworzenia czegoś fajnego. Dobrze, że nie tylko tryb kupowania, ale też, że i tryb budowania. I wiecie co, ja Wam podniosłam tutaj fundamenty, żeby Wam pokazać nowy fundament i przez to mi się opuściły właśnie te elementy. E, to właściwie nie wiem, do czego my byśmy mogli sobie to użyć. To jest Chyba bardziej taki, takie wykończenie mm, ścian, takie drewniane, elewacji, ale fajne to, fajne są te drewienka. Ja bardzo lubię wykańczać takim drewnem domki moje. I jeszcze kolejne elementy do elewacji, też w różnych kolorkach. Tutaj proszę bardzo, takie jakby pojedyncze, bardzo krótkie. Dzięki temu możecie sobie ładnie wykończyć na jedną kratkę, ładnie wykończyć właśnie też elewację domu. I jeszcze jakieś takie odstające cusie, <laughs> nawet nie wiem jak to nazwać, ale no wszystko do ozdabiania, do ozdabiania, tak możecie sobie zaszaleć. Tutaj takie boczne elementy ozdobne. I przechodzimy sobie do nowych dachów, bo nowe dachy mamy cztery. Jeden taki, ojojoj, może Wam pokażę z powrotem, sobie tutaj wejdę, przefiltrujemy właśnie, bo mm, jeszcze Wam pokażę, jak wygląda właśnie w grze ikonka. Ikonka wygląda w ten sposób, to będzie taka, takie zielone kółeczko i w środku będzie jakby krzesło chyba namalowane, więc łatwo będziecie mogli znaleźć sobie te obiekty. I, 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 i mm, jeśli chodzi właśnie o te nowe dachy, to mamy cztery, e, dwa szklane, dwa takie z dachówką i ta dachówka też oczywiście jest w ciekawych kolorkach pasujących do kolorystyki całej, e, całej właśnie tutaj paczki. Mm, tutaj mamy też drobniejszą dachówkę. Oj, nie to klikam, nie to klikam, nie to klikam. Tu jest drobniejsza dachówka, proszę bardzo. Kolorki są te same, paleta jest właśnie taka sama. U, ta czerwień jaka ładna. No, bardzo ładna jest ta czerwień. Świetna, inspirująca powiedziałabym. I mamy też właśnie szkło, szkło, które też jest wykończone mm, różnymi właśnie kolorkami drewna. Możecie sobie wybrać z tej samej palety co, co ta dachówka, ale fajnie się to prezentuje. Do koloru, do wyboru. Można ładny sobie zrobić ładne poddasze. I tutaj jeszcze jeden daszek z większą ilością tych drewnianych elementów na szkle. I jeden i drugi bardzo mi się podoba. W ogóle mi się, no, mi się tu wszystko podoba, słuchajcie, no wszystko mi się tutaj podoba. I jeszcze nam zostały, słuchajcie, nowe kolumny. E, właściwie to jedna kolumna, jedna nowa kolumna, ale też oczywiście w tej samej palecie kolorystycznej, więc wszystko będzie spójne. I do kolumny nam doszły dwa takie nowe, nie wiem jak to się nazywa, e, nigdy, niby to jest w kategorii pachy łuków, ale nie wiem, czy to się tak nazywa. W każdym razie to nam daje możliwość stworzenia takich ładnych łuczków. Tutaj mamy łuk jeszcze z takim dodatkowym wsparciem, a tutaj taki zwykły, prosty. Ten mi się chyba bardziej podoba. I jeszcze mamy naprawdę masę nowych okien. I jeśli chodzi o okna, to podzieliłam sobie, tam oddzieliłam, starałam się oddzielić tymi wysokościami. Już Wam pokazuję, jak one się tutaj prezentują. Mamy, najpierw mamy te niskie okna i niskie okna są aż dotąd, więc jest ich naprawdę, naprawdę sporo. I też oczywiście ta sama paleta kolorystyczna, także będziecie mogli stworzyć coś mega fajnie e, spójnego. No mi się bardzo, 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 bardzo wszystko tutaj Podoba, rewelacja, po prostu rewelacja. Te dodatkowo jeszcze obudowane okna są rewelacyjne, przepiękne. One nawet by fajnie, myślę, wyglądały w jakimś zamku. No, myślę, że można byłoby stworzyć właśnie jakiś fajny zameczek z tymi oknami. I dalej nam się zaczynają średniej wysokości okna. Paleta też również taka sama, modele też e, te same, ale właśnie, mm, ale właśnie większe. O, to jest przepiękne, to jest przepiękne, słuchajcie, tutaj nam się jeszcze takie wielkie łuki zaczynają i największe okienka, proszę bardzo, tutaj e, też ta sama paczka kolorystyczna i największe łuki są rewelacyjne, rewelacyjne. Bardzo mi się to wszystko podoba. Jestem bardzo zachwycona, dajcie znać koniecznie, jak Wam się podoba. I jeszcze zostały nam, słuchajcie, mm, tapety. Tapety mamy sześć, mamy sześć nowych tapet i jeszcze jest jedna nowa podłoga. Podłoga jest właśnie jedna, więc może w sumie najpierw pokażę Wam podłogę. O, nie mamy innych kolorków, tylko bardzo takie natula-, natu-, naturalne. Naturalne. Myślałam, że może będzie jakaś zieleń, jakiś błękit, ale nie, widzę, że tutaj w tej kostce są raczej takie stonowane, delikatne tonacje, ale spoko, podoba mi się, podoba mi się w ogóle ta teksturka i ta kostka jest rewelacyjna. A jeśli chodzi właśnie o tapety, no to tutaj możecie sobie poszaleć, proszę bardzo. Wszystko piękne, wszystko w wiejskim stylu, zacne. Nawet ta wygląda na lekko taką przybrudzoną, przepięknie dopracowana. Bosko, bosko, bosko. Kolejna mm, to będzie podobna bardzo właśnie do tej pierwszej, tylko z mm, rzadziej rozstawionymi mm, tymi belkami drewnianymi. Świetna. W ogóle ta paczka mi się tak bardzo angielsko kojarzy. Myślę, że jakbym robiła na przykład Hogwart, to bym mogła wykorzystać wiele elementów z tej paczki. Dalej mamy gładką, e, też taką lekko przybrudzoną tapetę, tylko że z listwą górną. Ale to wygląda fajnie. No bardzo, bardzo fajne. I jeszcze oczywiście kamyczki. Proszę bardzo, kamyczki do budowy zamku. No, rewelacja. Rewelacja, rewelacja. I cegiełka. Cegiełka troszkę bardziej mm, nowoczesna. No, zdecydowanie, bo to nie jest taka cegła, mm, to nie jest taki stary, stary kamień, tylko powiedziałam, że wygląda na troszkę bardziej nowoczesną. Chociaż ta czerwona, bo tu jest chyba czerwona, nie? Tak, no też będzie się fajnie spisywać w jakiejś starej posiadłości. I jeszcze nam zostały takie typowo drewniane mm, panele. Świetne są, ale też właśnie w różnych kolorkach, bardziej naturalnych, bardziej kolorowych. Wszystko ma tę samą paletę kolorystyczną, więc jest spójne. No, mi się bardzo podoba. Ja jestem zachwycona. Nie wiem, ile razy powiedziałam tutaj na tym odcinku, że mi się to wszystko bardzo podoba, ale naprawdę bardzo mi się podoba. Uważam, że to jest Rewelacyjne dopełnienie do wiejskiej sielanki. Jeśli macie ten dodatek, to uważam, że i korzystacie z modów i lubicie mody, to uważam, że to jest must have. A jeżeli nie macie, ale i tak lubicie modziki, to, to i tak myślę, że Wam się przyda ten pakiet, bo meble są rewelacyjne nie tylko na wieś, ale i do zwykłej, typowej rozgrywki też tutaj coś znajdziecie. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się właśnie podobają te paczuszki, czy pobierzecie, czy może już macie, czy dopiero zamierzacie pobrać, czy może nie będziecie pobierać, bo to nie jest Wasz styl i Wasz e, ulubiony właśnie motyw. Ja jestem bardzo ciekawa właśnie, co sądzicie, więc koniecznie dajcie mi znać. Zapraszam Was również do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli Wam się podobało, oraz subskrypcji, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, żeby być zawsze na bieżąco z moimi materiałami. A w opisie filmu znajdziecie linka do Instagrama oraz Discorda, gdzie Was również serdecznie zapraszam. Dziękuję za oglądanie, no i cześć!